Pomiar impedancji na przewodach L N. Czemu on jest ważny i jak go poprawnie wykonać? Widzicie tutaj schemat, w którym jest podpięty falownik. Najlepiej by było wykonać dwa pomiary impedancji na przewodach L N, ponieważ wtedy byście wiedzieli, co się dzieje z linią, czy linia, która, linia, która jest podłączona do danego domu, gospodarstwa, do falownika, czy obsłuży tą moc, którą, którą falownik będzie w stanie wyprodukować. Czy tą moc odbierze, przepraszam. I teraz na tym rysunku widzicie falownik oraz instalację, która odbiera tą moc z tego falownika. Czasami zdarza się, że wzrost napięcia na sieci jest widoczny tylko przy falowniku, a wcale nie jest widoczny przy sieci. Czemu tak się dzieje? Właśnie ze względu na impedancję. Co możemy zrobić? Możemy wykonać dwa pomiary według tego schematu przy samym falowniku i jak najbliżej licznika. Jeżeli te dwa wyniki będą się od siebie różniły, to znaczy, że coś w instalacji klienta jest nie tak. Bywały przypadki, że czasami przewody przechodziły z miedzianych na, na aluminiowe, z, z aluminiowych znowu na miedziane i okazywało się, że impedancja jest na tyle duża, że wzrost napięcia przy falowniku był powiedzmy cztery wolty większy niż przy e, naszej sieci i przy liczniku. Teraz co możemy zrobić? Po takim pomiarze tej impedancji, jeżeli widzimy, że są znaczące różnice, pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zweryfikować, to grubości przewodów. Grubości przewodów, a później wszystkie połączenia, które są po drodze. Zdarza się, że instalacja jest stara, idzie przez ileś połączeń po drodze i może się okazać, że któreś połączenie jest luźne, któryś styk jest nadpalony, gdzieś jest bezpiecznik topikowy, który jest już wysłużony i należy go po prostu zmienić łącznie z gniazdem od tego bezpiecznika, prawda? Dzięki temu, że zbliżymy te wyniki impedancji, będziemy mogli uniknąć wzrostu napięcia przy falowniku i tej różnicy wzrostu napięcia między falownikiem a siecią. Dlatego ten pomiar jest tak ważny i tak istotny. W następnym odcinku powiem, jak obliczyć sobie wzrost napięcia na sieci. Dzięki. Jeśli uważacie, że informacje w tym filmiku są dla Was przydatne, dajcie suba i dajcie lajka. Dzięki.